Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj wiele ludzi jest zdesperowanych i pogrążonych w różnego rodzaju depresjach. Myślę, że bierze się to z wielu przyczyn, takich jak docieranie negatywnych informacji ze świata zewnętrznego, ale także brakiem takiego odniesienia do sakrum, do tego, co boskie, do tego, który nas stworzył, który dał nam życie i który w ogóle jest twórcą całego wszechświata. Myślę, że uzdrawiającą najbardziej jest modlitwa uwielbienia. Dlatego uwielbiajmy Pana Boga każdego dnia, jak tylko to się da. Nawet w momencie, kiedy mamy trudne doświadczenia. Zostawmy je, spróbujmy się do nich ustosunkować w jakiejś perspektywie czasowej, pewnego odejścia, zostawienia, a skupienia się na tym, że Pan jest dobry, że dba o nas, że nie pozwoli nam, aby cokolwiek złego nam się stało i jest wspaniałe. Postarajmy się małymi, powolnymi krokami wielbić Pana. Panie, ufam Tobie. Wielbię Cię w Twoim majestacie. Jesteś wspaniały. Uwielbiajmy Pana. On będzie lekarstwem na wszystko, na codzienność. I pamiętajmy, jutro może już nas nie być, ale dzisiaj jesteśmy. I to jest wielkie dobro, że są ludzie wokół nas, doświadczamy i możemy doświadczać dobrych rzeczy, złych, ale możemy ich doświadczać. Doświadczamy. I to jest ogromne dobro. Dziękujmy za to. Panie, jesteś wielki.